Siemano widzowie, czy zastanawiało was, ile kalorii ma chips Lay's? Jeden chips. Ja mam tutaj takie, więc sobie teraz obliczę. Moja matematyka. Ile chipsów jest? Ile kalorii ma jeden chips? W 30 gramach jest 150 kalorii. 158. W paczce jest... Dobra, widzimy się, jak to obliczyłem. Będę to 100 lat chyba liczył. Dobra, obliczyłem. Taki jeden chips. Wyciągnę wam. Taki jeden chipsik. Ale bym sobie takiego zjadł. Zaraz zjem. <laughs> Taki jeden chips ma... Chwila, bo zapomniałem. No. Taki chips ma... Nie wiem, czy to dobrze obliczyłem, ale mam nadzieję, że tak. Taki jeden chips ma 3 kalorie. A jest ich tutaj... Trochę ich tutaj jest. Więc dlatego ma taka paczka 530 kalorii. Aha. I w końcu zostawcie subskrypcję i polubienie więcej. A ja w końcu mogę.